Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Jestem przedstawicielem Polskiego Stowarzyszenia Diabetyków Oddziału Powiatowego w Ciechanowie i moje nazwisko Jacek Maliszewski. Pełnię społeczną funkcję prezesa. W ramach konsultacji społecznych zgłosiliśmy do Urzędu Miasta projekt z zakresu ochrony i promocji zdrowia dotyczący organizacji działań z zakresu profilaktyki i promocji zdrowia. Nasze stowarzyszenie działa już od trzydziestu lat. Jest to organizacja ogólnokrajowa, w skrócie Zarząd Krajowy w Bydgoszczy, Zarząd Województwa Mazowieckiego w Warszawie, u nas jest to oddział powiatowy. Naszym zadaniem głównie jest pomoc ludziom chorym na cukrzycę, jak również osobom zainteresowanym tą chorobą. Osoby zainteresowane to są takie, które na przykład mają chore dzieci, chorych rodziców, brata, siostrę. Nasza pomoc skupia się głównie na pomocy odnośnie wiedzy na temat tej choroby, gdyż często mylimy chorobę z jakąś inną chorobą. Jest to na przykład lekceważące podejście osób, które zaczynają od tabletek, tak zwany typ drugi. My bardzo zwracamy na to uwagę, że to nie ma rozdzielczości, czy ktoś jest na insulinie, czy ktoś jest na tabletkach. Jest to bardzo ciężka choroba. W jaki sposób pomagamy? Spotykamy się na spotkaniach naszych ogólnokoła, ogólnego koła, jak również na spotkaniach przy okazji różnych imprez masowych w mieście. Nasza pomoc to między innymi spotkania z psychologami, na, z lekarzami odnośnie danej choroby. Często osoby, które zaczynają dopiero chorować, szukają u nas pomocy, wsparcia, dostają od nas informacje w gazetach, czasopismach, jak również, jeśli jest taka potrzeba, pomoc psychologa. Często na naszych spotkaniach również osoby dowiadują się o dietach, jak stosować diety, jakie przepisy kulinarne. Odnośnie spotkań na imprezach masowych, czyli są to bonie ciechanowskie, są to różne inne imprezy miejskie, wówczas robimy badania tak zwane przesiewowe cukru. Badania te mogą zaistnieć jedynie przy wielkiej pomocy Urzędu Miasta i dlatego składamy zawsze wnioski o otwartych konkursach <clears throat> odnośnie badań. Dzięki pieniądzom uzyskanym z Urzędu Miasta od paru lat już przeprowadzamy badania. Nie są to imprezy jednodniowe, lecz są to imprezy, można powiedzieć, okresu letniego. Tam jest około trzech, czterech badań, jak również jeszcze jakieś dodatkowe. Na tych badaniach, z tego co obserwujemy, Jest to dla nas wielki plus i pocieszenie, gdyż w tej chwili na badania podchodzą ludzie całymi rodzinami, łącznie z dziećmi, i na takiej jednej imprezie potrafimy przebadać nawet dwieście trzysta osób. Z czego to ludzie zresztą widzą, bo często do naszych stoisk ustawiają się kolejki wręcz na badanie cukru. Natomiast pierwsze badania, jakie żeśmy przeprowadzali na Błoniach Ciechanowskich, ludzie z jakąś taką niepewnością trochę i niechęcią podchodzili do nas. Tam podchodziło wtedy na takiej imprezie dwadzieścia trzydzieści osób. W tej chwili jest to dużo, dużo więcej. Nasza pomoc nie kończy się tylko na tym. Również pomagamy ludziom w tej chwili biednym przy współpracy z Bankiem Żywności. Organizujemy zbiórki żywności, jak również rozdawnictwo żywności peadowskiej, jak nie tylko. Dzięki właśnie współpracy z Urzędem Miasta i pieniądzom, które pozyskujemy, potrafimy to przekazać w ten, a nie inny sposób. Nasza współpraca nie zawęża się tylko do Urzędu Miasta, ale również do Wyższej Szkoły Zawodowej w Ciechanowie, Wydziału Pielęgniarstwa, gdyż badania, które przeprowadzamy, robi to kadra fachowa, bo tak mówią przepisy. Czyli są to studenci i pracownicy Wyższej Szkoły Zawodowej. Z mojej strony bardzo proszę o głosowanie na ten projekt, gdyż pomagamy naprawdę wielu osobom i są to osoby ciężko chore na cukrzycę. Dziękuję.